Piknik rodzinny już od kilku lat jest organizowany w naszej szkole, mniej więcej zawsze o tej samej porze, czyli pod koniec września. Ma na celu zintegrowanie rodziców, uczniów i nauczycieli. To jest taki ogólny, myślę, cel pikniku. Za każdym razem ten cel jest inny. W tym roku pan dyrektor zdecydował, że pieniążki, które zostaną pozyskane z pikniku, pójdą po prostu na to, żeby zakupić ławki uczniowskie w niektórych klasach, bo jednak jest tego brak za każdym razem.
Piknik organizowany jest po raz kolejny. Pomysłodawcą pierwszego była obecna pani wicedyrektor, a wtedy dyrektor Maria Gugała-Chmiel i Rada Rodziców. Zaczęliśmy od tego, że pierwszy piknik był w środku, w budynku szkoły, no i z roku na rok się rozrasta. A dlaczego jako rodzice wspieramy? Dlatego, że nam zależy na tym, żeby dzieci czuły się tutaj dobrze, żeby kojarzyły szkołę nie tylko z nauką, z obowiązkami, ale żeby lubiły przebywać. No i wiadomo, że jak coś się dobrze kojarzy, to w tych miejscach warto bywać. Stąd nasze zaangażowanie i myślę, że jak ktoś dokładniej, wnikliwiej przygląda się, no to zaangażowanie rodziców w ten piknik jest naprawdę, naprawdę duże.
Idę do szkoły, a ze mną przyjaciele. Śpiewam wesoło, bo przygód czeka wiele. Kim ja jestem, wie każdy z was. Do pierwszej klasy idę pierwszy raz. Kim ja jestem, wie każdy z was. Do pierwszej klasy idę pierwszy raz.